No i jak myślicie? Wymiękłam? Dzień 15. O, dzień herbaty, wspaniale. Piętnastko, gdzie jesteś? A tu jedyne ujęcie, które mi się nie nagrało, więc musicie mi uwierzyć na słowo albo obejrzeć do samego końca. Dzień dobry, a raczej noc dobra. Który tam dzisiaj 16? Dzień pokrywania wszystkiego czekoladą. Wstawanie w nocy jest nieludzkie. 17. Dzień bez przekleństw, będzie ciężko. Dzień 18. Osiemnastka, osiemnastka. 19. Dzień wiecznie zielonych roślin. No, na tę porę roku jak znalazł. 20. dzień ryby. Karp lubi to. 21. Naprawdę jest ich tu już 21. 22. Oficjalnie pierwszy dzień zimy. 23. Przedostatni. No i finał, moi drodzy. I dzień raju. Druga karta podarunkowa. O! I aż dwie czekoladki. No słuchajcie, nie pamiętam, czy tak było też w zeszłym roku, ale z tego wynika, że wszystkich czekoladek powinno tu być 25. No to sprawdzamy, czy nie oszukiwałam. Jak widzicie, wszystkich rodzajów jest po 3, poza batonikami, których mamy sztuk 4, czyli łącznie 25. Ale będą święta. No to moi drodzy, najlepszych świąt. Dziękuję Wam, że byliście ze mną podczas tej grudniowej przygody na kanale. W ostatnim vlogmasie zostawiam dla Was specjalne życzenia, a teraz raz jeszcze najcudowniejszych świąt.